Siemaneczko wszystkim, z tej strony RoHej. A to jest konkurs, tak, y, konkurs na moim kanale, a do wygrania jest gift code. Y, no, czy reguły. Y, trzeba napisać pod tym komentarzem biorę udział. Y, trzeba da złapkować ten filmik oraz subskrybować mój kanał. Jeżeli nie będzie subs y, subskrypcji, to ten gracz odpada, więc y, więc warto, więc lepiej dajcie, żeby, jeżeli chcecie wygrać. Y, dobra, dlaczego ten konkurs? Z powodu tego, że chyba mam piąty odcinek, mam pięć odcinków, piąty dzień nagrywam i pięć widzów. A więc y, trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnych filmikach i przepraszam, y, przepraszam, że nie było filmików. No i pamiętajcie, subskrybujcie kanał, jeżeli chcecie tego gift coda. Y, czas trwania konkursu podam jeszcze w opisie. A więc trzymajcie się, cześć.